Witam na uroczystym przekazaniu umów, umów sponsorskich z trzema klubami sportowymi w Nowym Targu, z, z M K S-em, z K H Podhale oraz z N K P Podhale. Są to umowy, które dają możliwość wspierania wyżej wymienionych klubów w zakresie ich działalności, a jednocześnie będą to umowy, czy są to umowy, bo są już one podpisane, które będą promować miasto Nowy Targ poprzez różnego rodzaju działania zawarte w klauzulach tych umów. Jeśli chodzi o, o te umowy sponsorskie, one zostały wypracowane w procesie szeregu konsultacji wraz z, tutaj z, oczywiście z klubami, wraz z radnymi, więc jest to wypracowany, wypra-, wypracowany plan działania, który umożliwi właśnie takie bezpośrednie wsparcie klubów, tych trzech klubów sportowych w Nowym Targu, a jednocześnie, jak, jak już wcześniej wspomniałem, będziemy promować miasto. Za chwilkę dojdzie do tego uroczystego przekazania właśnie tych, tych umów z, z tymi trzema klubami. Natomiast bardzo chcę też zaznaczyć fakt, że miasto Nowy Targ w sposób taki bardzo bezpośredni i w sposób bardzo wymierny wspiera różne dyscypliny sportu. Teraz tutaj mamy do czynienia z dwoma dyscyplinami, to jest z hokejem i z piłką nożną. Natomiast przyszłościowo będziemy też chcieli poszerzać na przykład katalog możliwości uzyskiwania stypendium przez zawodników różnych dyscyplin. To jest jeden z takich przykładów których działań, które będziemy, nad, nad którymi będziemy pracować i które chcemy wypracować też podczas szeregu konsultacji w ramach naszej współpracy z Radą Miasta Nowy Targ wraz ze współ-, współpracując także z przedstawiciel-, przedstawicielami różnych klubów sportowych. Ponadto też zastanawiamy się i wydaje mi się, że to jest ścieżka też, którą obierzemy, przygotowanie trzech grantów konkursowych dla klubów, które będą dostępne właśnie w ramach konkursu, ale dla klubów, które zajmują się kształceniem młodzieży. Więc to są takie działania przyszłościowe, natomiast dzisiaj, tak jak mówiłem, jest to wyjątkowa, wyjątkowa okazja do tego, aby, abyśmy tutaj siedzieli w gronie dość szerokim, jeśli chodzi o kluby sportowe. Poczekam.
Przepraszam.
Abyśmy tutaj siedzieli właśnie przy tym stole w takim gronie szerszym, z reprezentacją aż trzech klubów sportowych i miejmy nadzieję, że po prostu to grono też będzie się poszerzać, że nasze możliwości współpracy też z różnymi klubami sportowymi będą coraz szersze, że będziemy dysponować coraz większymi środkami. Oczywiście to jest też zależne od przyszłości, jeśli chodzi o finansowanie jednostek samorządu terytorialnego. Jak wiemy, są dalej prace nad ustawą, znaczy prace już zostały zakończone nad ustawą o finansowaniu J S T, Oczekują teraz na podpis w Senacie. Zobaczymy, czym to się skończy. Natomiast będzie to swego rodzaju rewolucja, jeśli chodzi o finansowanie jednostek samorządu terytorialnego, co mam nadzieję, że w naszym przypadku okaże się być korzystne, choć będą różnego rodzaju wyzwania związane z nową formą finansowania. Natomiast jakby niezależnie od tej przyszłości finansowej miasta Nowy Targ, która mam nadzieję rysuje się w dobrych barwach, będziemy na pewno inwestować w sport, ponieważ sport jest jednym z elementów, które tutaj w, w taki sposób dość znaczący, wyraźny identyfikują miasto Nowy Targ. I jak wiemy, Nowy Targ jest identyfikowany przede wszystkim z hokejem, teraz też z piłką nożną, ale też z innymi dyscyplinami sportu, chociażby biegami narciarskimi, żeby wspomnieć o, o jednej z tych dyscyplin, ping-pong, mam, mówimy też o unihokeju, siatkówka. Jest, jest wiele sportów tych takich, które są uprawiane w ramach sportów tych tak zwanych lig profesjonalnych czy amatorskich, ale też nie możemy zapominać o tak zwanym sporcie powszechnym, czy różnego rodzaju dyscyplinach sportu powszechnego, bo mieszkańcy Nowego Targu są bardzo aktywni sportowo, więc tutaj też ścieżki rowerowe i, i inwestowanie w, w infrastrukturę związaną właśnie z tym sportem też jest jak najbardziej, leży nam na sercu i chcemy to kontynuować, jak i pozostałej aktywności sportowej mieszkańców miasta Nowy Targ. Także niniejszym e, chciałbym rozpocząć e, przekazanie umów. E, może na początku przekażę umowę z e, tutaj panu prezesowi Leszkowi Tokarzowi e, na rzecz M K S, e, M K S Nowy Targ. Ja może sobie tak wstaniemy i to jest umowa sponsoringu, która opiewa na, na sumę pięćdziesiąt tysięcy złotych. Panie prezesie, bardzo się cieszę, że możemy pana tak, pana klub wspierać, wspomóc młodzież w Nowym Targu, jeśli chodzi o hokej. I oczywiście to jest jedna z form też współpracy i pomocy i obligujemy się do tego, żeby tę, tę pomoc i współpracę dalej kontynuować.
Dziękuję bardzo w imieniu zarządu. Nie ukrywam, że te pieniądze są, są bardzo potrzebne w tym początkowym okresie działalności nowego zarządu. Będą spożytkowane naprawdę dobrze.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, panie prezesie. Teraz może zwrócę się do pana prezesa Rubisia, Michała Rubisia. M K P Podhale. M K P Podhale coraz jaśniej nam świeci, jeśli chodzi o, o aktywność i to taką szeroko, nie tylko piłka nożna, co, co oczywiste, mają też, opiekują się Państwo między innymi też u, u nich hokeistkami na przykład i szerzej też działają chociażby poprzez S K S, między innymi także S M S, czyli Szkołę Mistrzostwa Sportowego, co też bardzo cieszy. Wiem, że ambicje są Rozpisane na jeszcze dalsze scenariusze, więc mam nadzieję, że, że też ta umowa sponsoringu przyczyni się do tego, żeby realizować te cele, które Państwo sobie wyznaczyli, a jednocześnie w sposób taki bardzo wymierny wspierać Państwa działanie, Panie Prezesie. Ta umowa opiera na sto tysięcy złotych. Panie Prezesie, też bardzo się cieszę, że mogę ją przekazać.
Ja bardzo dziękuję. Ja też w imieniu zarządu chciałem podziękować za to wsparcie. Nie ukrywam, jest to dla nas bardzo też potrzebne i to też było zależne, że wielu sponsorów lokalnych utrzymało dalej finansowanie, jak między innymi firma Wojas. Ja też dziękuję w imieniu zarządu i panu burmistrzowi, i panu burmistrzowi Grzegorzowi Watysze, radnym, przewodniczącemu Rady Miasta, radnym miejskim, radnym z Komisji Sportu, bo to też jest taki udział ich w tym wszystkim.
Mhm.
Na pewno te pieniądze będą też spożytkowane w dobry sposób, nie tylko na piłkę nożną, ale właśnie tak jak tu pan burmistrz powiedział, na Unihokej Kobiet, bo nasze dziewczyny, nasze od, nowego, od tego roku są, są u nas i walczą o Mistrzostwo Polski w Ekstralidze Kobiet w Unihokeja. W tym miejscu chciałem też przekazać takie pamiątkowe koszulki. Tutaj na ręce pana burmistrza przekażę dla pana Grzegorza Watychy. Pozwolę sobie zaprezentować tutaj właśnie z prezentacją miasto, Nowy Targ startuj tu. To jest dla pana burmistrza Grzegorza Watychy, ale również tutaj dla pana burmistrza Krzysztofa Trochimiuka.
Bardzo dziękuję.
Siódemeczka, dziewiątka napastnik, siódemka skrzydłowy, podający i asystujący za plecami napastnika. Także, także, także bardzo dziękuję za to, za to wsparcie i za tą, mówię, pomoc.
Albo rozgrywający.
Panie prezesie, bardzo dziękuję też za, za, za te koszulki. One też obligują, obligują do aktywności, bo tutaj to jak, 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 jak najbardziej,
Jak widać, nowe hasło, miasto startuj tu.
więc trzeba też służyć przykładem, co, co mam nadzieję, że będzie też realizowane przeze mnie właśnie w tym wymiarze sportowym, a może gdzieś się tam spotkamy na murawie, kto wie.
Kto wie. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
<laughs> Panie prezesie, bardzo dziękuję. Um, I również chciałem jeszcze poprosić może tutaj, tak, zamienię się pana wiceprezesa Krzysztofa, Krzysztofa Wajsaka.
Dziękuję, panie Leszku.
Panie, panie prezesie, też cieszę się, że mogę przekazać pomoc, pomoc, która jest dla państwa skonstruowana w taki sposób, żeby zabezpieczyć państwa w sprzęt sportowy, jeśli chodzi o K H Podhale, więc ta umowa opiera na sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, to jest to też umowa sponsoringu. I dzięki tej umowie właśnie klub hokejowy Podhale będzie w stanie zabezpieczyć się w tak potrzebny sprzęt sportowy. Mam nadzieję, że ten sprzęt też pomoże zwyciężać. Dzisiaj jest też mecz i także, także życzę, życzę powodzenia, życzę zwycięstwa. No i życzę też takiego spokojnego rozwoju, bo wiem, że tych turbulencji jest sporo. One przede wszystkim dotyczą kwestii finansowych, ale też troszeczkę gdzieś tam strategicznych, jeśli chodzi o rozwój K H Podhale. Jesteśmy tutaj wraz z panem też prezesem Leszkiem Tokarzem i więc ta współpraca między M K S a K H Podhale też Ma służyć temu, aby klub K H Podhale mógł, mógł pracować i rozwijać się i, i zdobywać, do, zdobywać bramki, <laughs> które będą prowadzić do zwycięstwa, ale już nie przedłużając, panie prezesie, cieszę się, że miasto może państwa wspomóc i tak jak pan prezes Rubiś wcześniej wspomniał, i chcę to też podkreślić, że, że jest to możliwe też dzięki współpracy miasta i Rady Miasta Nowy Targ za tę współpracę, która była bardzo konstruktywna, która miała swój ciąg, swoją metodologię, ale muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo zdrową, więc z tej, z tej racji też i z tej przyczyny chciałem podziękować też radnym za, za współpracę, za konsultacje i, i za to, że możemy tutaj wspólnie jako Urząd Miasta i Rada Miasta Nowy Targ wręczyć właśnie tę umowę sponsoringu. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i też gratuluję.
Dziękujemy bardzo. No, z naszej strony też, jakby ze strony zarządu i klubu, bardzo dziękujemy za, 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 za nieokazaną, jakby, za okazaną, przepraszam, pomoc nieocenioną. No na pewno te pieniążki będą wydane tak, jak zakładaliśmy, czyli na sprzęt, co jest niezbędne do, do, do wykonywania tej dyscypliny sportu. I tak jak mówię, bardzo dziękujemy i Radzie, i, i, i Państwu za, za wsparcie tego typu, tak? Dziękujemy bardzo.
Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo.
Te pieniądze to, to, to nie tylko będą przeznaczone na piłkę nożną, ale również na, na Unihokej, Unihokej kobiet. Dziewczyny walczą o Mistrzostwo Polski w Ekstralidze Unihokeja. I też te, te środki chcemy w głównej mierze przeznaczyć na naszych wychowanków, których mamy, którzy wchodzą do pierwszej drużyny, i na chłopaków z Podhala. W głównej mierze i w pierwszej kolejności te środki będą też wykorzystane tak, żeby oni się też prawidłowo rozwijali. My też mamy różne plany. To nie jest tak, że my tylko przychodzimy tutaj po pieniądze, coś za coś, ale też wspólnie z miastem planujemy różne wspólne inicjatywy. Mogę o niej powiedzieć, że najbliższa to taka, że nasze młode chłopaki juniora starszego, juniora młodszego i część z pierwszej drużyny będziemy wspólnie z miastem robić akcję społeczną nasadzenia drzew w miejscach publicznych. To też jest takie wychowawcze dla tych młodych ludzi, że, że to nie tylko piłka nożna, ale są też inne aspekty w życiu ważne i w życiu nie tylko tym takim codziennym, ale tym naszym małym społeczeństwie, jakim jest miasto Nowy Targ. Planujemy dalsze rozwój innych dyscyplin, ale mówię, nie chcę zapeszać, bo to taką na szeroką skalę są to dyscypliny zimowe.
z których też wspólne chcemy takie działania podejmować, promujące nie tylko piłkę nożną, ale te inne dyscypliny też. Nie, nie mówię o hokeju akurat, bo hokej jest tutaj przedstawicielem i on sam o to dba, żeby, żeby ta dyscyplina tutaj w naszym mieście się kultywowała i rozwijała. Także no mamy wiele takich pomysłów wspólnych, o tych nie chcę jeszcze uprzedzać i mówić. No na pewno chcemy się utrzymać dalej na poziomie centralnym, jak chodzi o trzecią ligę. To jest ważne. Na dzisiaj jesteśmy siódmą siłą w Małopolsce, która uczestniczy na najwyższych szczeblach rozgrywkowych. Patrząc na Cracovię, która jest w Ekstraklasie, Puszczę Niepołomice, to tak, to nasze, jeszcze nasze województwo. Dalej w pierwszej lidze Hutnik Kraków, Wieczysta Kraków, no i my w trzeciej. To tak patrząc w skali od najwyższego szczebla rozgrywkowego niżej. Jesteśmy potem w trzeciej lidze my, jako miasto Nowy Targ, jako N K P Podhale Nowy Targ. Są w tej trzeciej lidze też Wiślanie Jaśkowice. No to dlatego i Sandecja Nowy Sącz, która też z nami rywalizuje w tych rozgrywkach. Więc chcielibyśmy to utrzymać i grać jak najlepiej, jak najlepiej reprezentować miasto, jak najlepiej go prezentować w tej jednej czwartej części Polski, gdzie, gdzie na co dzień uczestniczymy w tych rozgrywkach i popularyzować tą dyscyplinę jeszcze mocniej, dalej ją rozwijać. Bo klub N K P Podhale Nowy Targ, to tak jak powiedziałem, nie tylko pierwsza drużyna, ale to młodzież i mamy ich trzysta pięćdziesiąt dzieci w akademii, to S M S. Już dzisiaj mamy też studentów na, na Akademii Nauk Stosowanych, bo to się zmieniło.
Nauk.
I też są nasi tam wychowankowie, którzy dalej w klubie są i uczestniczą i to jest taka fajna ścieżka rozwoju dla, dla tych, dla tych, dla tych, dla tego młodego człowieka, który chce dalej wiązać swoją nadzieję ze sportem, bo klasy sportowe są w szkole podstawowej numer jedenaście, później mamy ten własny S M S, a następnie są możliwości studiowania na, na, na wyższej uczelni. Więc to też taki jest sposób na ich zaplanowania mm, życia i funkcjonowania w sporcie, a może potem i życia z tego sportu, nie tylko jako zawodnik, ale, ale może właśnie jako fizjoterapeuta, czy, czy, czy jakiś inny masażysta. Pokrewne te dyscypliny, znaczy te zawody są właśnie potem związane ze sportem. To też, mówię, tak wygląda na co dzień. To też jest zasługa nie tylko tutaj zarządu, prezesa, ale tych wszystkich osób, które są zaangażowane w to, że ten klub tak się rozwija, że tyle mamy dzieci. To zasługa trenerów, którzy na co dzień pracują z tymi małymi dzieciaczkami, a potem ze starszymi zawodnikami. No mamy piętnastu trenerów. To zasługa rodziców, którzy uczestniczą w tym mikrocyklu treningowym, w tym procesie szkoleniowym, no i przywożą te dzieci na treningi konsekwentnie, regularnie, co też potem potęguje dalej i daje, i da efekt w następnych, mówię, latach szkoleniowych.
Dlatego ja dziękuję za to wsparcie, liczę na kolejną, różne pomoce w kolejnych latach, w następnym też roku budżetowym. No i tak jak powiedziałem przy przekazaniu, no to też jest, mówię, wspólna zasługa i burmistrza, i radnych, i z Komisji Sportu. Naprawdę, tak jak tu pan burmistrz powiedział, te rozmowy były konstruktywne, z dobrem dla, dla nie tylko naszej dyscypliny, ale również dla innych dyscyplin. I to warto podkreślić i zaznaczyć.
Nowy zarząd M M K S-u nie może się na razie pochwalić żadnymi sukcesami sportowymi, nawet i powiedzmy finansowymi, aczkolwiek nie do końca, bo w przeciągu tych dwóch, ponad dwóch miesięcy muszę powiedzieć, że zrobiliśmy duży krok do przodu. Yy, ustabilizowaliśmy na tyle finanse, że mamy odblokowane konta, a to wiązało się ze spłatą, częściową oczywiście spłatą zobowiązań do zusu i do skarbowego. Na tyle, na ile mogliśmy, opanowaliśmy sprawę trenerów, jakichś wstępnych płatności dla trenerów, żeby te grupy mogły normalnie funkcjonować. Oczywiście nie było to łatwe i nie było to, y, możliwe bez wsparcia ludzi, którzy już na samym początku nam pomogli, którzy są tak zwanymi członkami wspierającymi. Jest to już grupa około kilkudziesięciu osób. Za to im bardzo dziękujemy, bo te pierwsze środki, które pozyskaliśmy, pozwoliły nam na normalne, codzienne funkcjonowanie. W związku z tym, że, że, że od samego początku, od przejęcia nasze konta były zablokowane, czyli konta M M K S-u, no i nie mogliśmy normalnie funkcjonować. Yy, oczywiście mamy plany na przyszłość. Do końca roku wypracujemy plan rozwoju, y, młodzieżowego hokeja w Nowym Targu na trzy lata. Zapoznamy z tym planem radnych, Radę Miasta, burmistrza i, i będziemy chcieli optować za przyjęciem tego planu. Oczywiście to będzie się wiązało z, większy, z, z nakładami na młodzieżowego ho-, na młodzieżowy hokej, z większymi nakładami na młodzieżowy hokej. No ale niestety taka jest konieczność i bez odpowiednich środków nie będziemy w stanie prowadzić, y, szkolenia i, i, i wychowywania na odpowiednim poziomie naszej młodzieży. Ale to nie będą środki, których oczywiście nie będziemy w stanie my jako M M K S zapewnić i oczywiście te, które, o które poprosimy miasto, czyli radnych i Radę Miasta i burmistrza. Jedno mogę powiedzieć, że, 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 że chcemy, chcemy zmieniać, mamy w zarządzie naprawdę dobrych ludzi, ludzi, którzy są zaangażowani, którzy od samego początku poświęcają dużo czasu, oczywiście społecznie, dużo czasu, nawet i swoich środków, bo oczywiście pierwsze spłaty, które musieliśmy dokonać, żeby otrzymać licencję, pochodziły z naszych środków własnych, prywatnych.
To, że nie jesteśmy jeszcze tak na dobre zorganizowani, że czasami coś się nam nie udaje, że czasami coś musimy przełożyć, że, że nie funkcjonuje tak jak należy. To jest chociażby to, że nie przynieśliśmy koszulki panu burmistrzowi. Ale, ale następnym razem się poprawimy.
Bardzo się cieszę, ale
No cóż, to by było tyle. Ja myślę, że przed nami idzie lepszy czas. Proszę, bądźcie z nami. Ten czas lepszego szkolenia młodzieży i, i, i powiedzmy wychowywania lepszych hokeistów będzie też czasem lepszym dla naszej drużyny seniorskiej, w co, o co zabiegamy i w co wierzymy. Oczywiście jest to proces kilkuletni, ale wbrew pozorom nie jest to więcej niż trzy, cztery do pięciu lat. Młodzież szybko rośnie, młodzież się szybko uczy. Chcielibyśmy to wszystko skoordynować, żeby to było robione wspólnie, dla wspólnego celu, dla wspólnego sukcesu. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo, panie prezesie. Tym, tym bardziej się cieszę, że tutaj siedzą obaj panowie też obok siebie, czy, czyli młodzież i seniorzy i, i to naprawdę też rokuje.
Zawsze byliśmy tego zdania, że to musi być połączone, że to musi być wspólne działania. Różnie bywało w przeszłości, ale mamy nadzieję, że będzie inaczej.
Gdzieś tam wszyscy w miarę sobie zdają sprawę, jaka sytuacja jest u nas w klubie. No gdzieś to bardzo powolutku, wydaje mi się, zaczyna się gdzieś, że tak powiem, stabilizować. Zaczyna się to układać. Gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj mamy odzew taki zewnętrzny i od kibiców, i, i gdzieś od firm. Już takie wstępne zapytania, gdzieś powoli, powoli zaczyna się nam to wszystko fajnie składać. Wiadomo, no, sytuacja jest jaka jest. No, przede wszystkim chcemy też ustabilizować taką sytuację kadrową, no, żeby, żeby, żeby te wyjazdy i, i te mecze wyglądały mm, tak jak powinny, w sensie no, czy, czy, czy liczebnie tych zawodników. E, Co za tym idzie? No, mam nadzieję, że, że gdzieś do końca roku już powinno to tak zacząć funkcjonować w miarę normalnie. No, jakieś kroki są ku temu podjęte. No, nie ukrywam, że tutaj gdzieś ze strony M M K S-u też, też kurczę, mamy, mamy jakiś tam kontakt i, i, i gdzieś ta współpraca się nam bardzo układa. Też chcieliśmy podziękować za, za wsparcie, które, które, które Państwo nam tutaj udzielili. Jak widać, w młodzieży siła. No gdyby nie młodzież, nie szkolenie młodzieży, no pewnie dzisiaj nie byłoby by kim grać, a, a tak tutaj gdzieś nas M M K S poratował i no i gdzieś zaczynamy powolutku to, to układać. Także to wsparcie tutaj z miasta również, tak jak mówię, jest nieocenione. Gdzieś, gdzieś ta praca naprawdę zaczyna fajnie też wyglądać.
Jest zaangażowanie i pana burmistrza tutaj i, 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 i gdzieś tam widać, że to idzie w dobrym kierunku, czyli, czyli nie ma tak, że ktoś nie chce tego hokeja czy sportu w mieście, jednak jest, jest to dobry, dobry kierunek, że, że, że ta zgoda jest w dobrym kierunku.